No i część druga będzie, bo niestety, ale przerwało mi. Karta pamięci jest tylko na cztery giga, a niestety te dziesięć minut filmiku, jak się okazuje, zajęły trzy dziewięćdziesiąt dziewięć giga. Masakra. Nie wiem, jak ja to w ogóle załaduję, bo pewnie zajdzie, pewnie zajdzie z dwie doby, żeby ten filmik wrzucić, tę pierwszą część. No ale nic. Kontynuujemy, tylko wrzucę tutaj kawałek kosteczki takiej dla krewetek. Niech sobie zjedzą kolację. No, spadło nie tam, gdzie trzeba, jak zawsze, ale to nic. Zacząłem, w zasadzie no, zacząłem mówić o Bolbitisie, ale mi niestety przerwało. I, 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 i mówiłem, że Bolbitis mi się rozrósł w ciągu kilku tygodni. Damy jeszcze rybkom trochę jedzenia. Bardzo szybko. W zasadzie jest to w tym momencie roślina, która rośnie u mnie błyskawicznie. Mimo że jest to w zasadzie roślina wolno rosnąca, to, to, to przy dozowaniu dwutlenku węgla i nawożeniu rośnie naprawdę fajnie. Trzeba oczywiście poczekać swoje, bo po zakupie to przeważnie Bolbitis traci swoje liście, ale jak odchoruje swoje, to, to zaczyna naprawdę pięknie rosnąć. No i właśnie jeszcze, jeszcze po prostu tak sobie tutaj gadam, gadam. A przecież miałem licytować w pewnej aukcji. Chcę tutaj po tej stronie prawej wymienić, wymienić to duże mikrozorium, które swego czasu było kupione jako mikrozorium mini. Okazała się oczywiście jedną wielką ściemą. Jest to ta odmiana największa. Wygląda tu beznadziejnie, więc po prostu chcę, chcę jakieś malutkie mikrozorium, takie, które się ładnie będzie krzaczyć, posadzić w tym miejscu i ewentualnie jeszcze troszkę tutaj dosadzić, więc, więc trafiła mi się taka fajna aukcja. Mikrozorium Pteropus Small Leaf.
Licytacja, dość dużo tej roślinki. No i właśnie kończyła się mniej więcej w czasie, kiedy ja nagrywałem poprzednią część. Szczęście, że po prostu, szczęście z jednej strony, że, że, że ta karta mi się zapełniła, bo sobie o tym przypomniałem, dosłownie zostało jeszcze niecała minuta do końca aukcji. A, a wcześniej po prostu nawet, nawet żadnej kwoty nie wpisałem, bo chciałem po prostu poczekać na sam koniec. No i oczywiście błyskawiczne logowanie. No i udało się. Jeszcze nie wiem za ile wygrałem, ale, ale wygrałem, także, także tutaj będzie piękna wymiana tego mikrozorium dużego na mikrozorium małe. O, no cena rewelacyjna wam powiem. Nie będę się chwalił za ile, ale, ale powiem szczerze, że naprawdę nawet z przesyłką cena rewelacyjna. Za, za tą ilość mikrozorium tego malutkiego, które dorasta tam góra do dziesięciu centymetrów. Dobra. Yy. Jeszcze taka jedna kwestia odnośnie tej bimbrowni. Yy. Po co stabilizator, powiecie? No bo wiadomo, że bimbrownię to przeważnie się robi z drożdży, cukru i wody. Ale problem jest w tym, że jeżeli reakcja nastąpi za szybko i zbyt gwałtownie, po prostu możemy czegoś dodać za dużo, czegoś za mało i, i zacznie nam to wszystko buzować. No to nie będziemy w stanie tego opanować. Dlatego właśnie stosuje się stabilizator w postaci sody oczyszczonej, który stabilizuje nam całą tą reakcję i w jaki sposób byśmy składników nie, nie zmieszali, w jakich ilościach, nie do, stabilizator nie dopuści do tego, żeby nam to wszystko wybuzowało. W przypadku tamtych dwóch butelek, jak, jak przeważnie stosujecie, teoretycznie nic się nie powinno stać, bo cała ta, cały ten zacier wywali do drugiej butelki i tyle. No, musiałoby być już naprawdę katastrofalnie, żeby to jeszcze przeleciało do akwarium jakoś. Ale na przykład u mnie nie ma dwóch butelek i, i gdybym nie, nie zastosował stabilizatora, no to wszystko pięknie, ładnie pójdzie do akwarium. No. Powiem szczerze, no może by się tam wiele nie stało, bo yy, karmię ryby też drożdżami w proszku. Oczywiście jest to wszystko zmieszane w, z innymi pokarmami, ale, ale, ale lepiej, żeby się to w akwarium nie znalazło. Stąd po prostu konieczność stosowania stabilizatora w postaci po prostu sody oczyszczonej.
Co tam jeszcze? No także już wiem, że będę wymieniał sobie mikrozorium. Fajnie, fajnie. Pewnie mi się nie bardzo będzie chciało to wszystko wyciągać, ale, ale to jest zrobione w ten sposób, żeby właśnie, żeby nie było większego problemu z wyciągnięciem tych roślin. Tutaj praktycznie poza kryptokoryną nic nie rośnie w podłożu. Wszystko jest przyczepione do korzeni. No ale to może o tym kiedyś indziej powiem, bo widzę, że mi miga już ikonka baterii, także jeszcze zaraz się skończy ładowanie, więc dobra, na dzisiaj tyle. Filmik wrzucę w dwóch częściach. Pewnie za jakieś dwie, trzy doby się <laughs> załaduje. No ale, ale następnym razem postaram się w mniejszej rozdzielczości nagrać i może, może po prostu to coś da. Dobra, trzymajcie się wszyscy. Do zobaczenia następnym razem.